Cześć, witajcie bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Nersi i dzisiaj pokażę wam, jak zrobić fotomontaż w Gimpie. Pierwszą rzeczą, od której musimy zacząć, to znaleźć materiały. Wpisujemy sobie w Google'a na przykład pszczółka Maja. Bierzemy sobie, jaką chcemy grafikę. No, na przykład tutaj taką piękną pszczółkę. Klikamy tak. Zapisz obraz jako. Nazywamy sobie, nie wiem, pszczółka. Następnie możemy sobie właściwie dowolną ilość elementów dodać. Na przykład, nie wiem, słońce czy coś. Polecam takie łatwiejsze rzeczy, bo dla początkującego to jest w sumie idealne. No, na przykład tutaj takie piękne, uśmiechnięte słoneczko. Prawym. Chociaż nie mam, bo tutaj są oddzielne napisy. Dajemy na przykład takie. Zapisz jako. Słońce. Aby wkleić krajobraz do naszego fotomontażu, musimy najpierw kliknąć plik, otwórz jako warstwy, szukamy naszego krajobrazu, tam gdzie go zapisaliście, no i go wczytujecie. Na naszych oczach ukazuje się piękny krajobraz. Żeby urozmaicić tą piękną puszczę, możemy wkleić różne dodatkowe elementy. Na przykład prosiaczka możemy wkleić. Żeby wkleić prosiaczka, bierzemy tak, plik, otwórz jako warstwy, prosiaczek, konwertujemy. Niektórym może się nie ukazać to z tym konwertowaniem. W sumie nie wiem dlaczego, ale tak po prostu się nie pokażę. Bo nie każdemu, bo mi w niektórych się będzie pokazywać, w niektórych nie. W sumie nawet nie wiem, od czego to zależy. No i teraz trzeba to zmniejszyć. Bierzemy tak. No bierzemy mniej więcej tak. Klikamy przekształć. I jak widzicie, jest wielkościowo w miarę ok. Żeby przyciąć tego prosiaczka, musicie wziąć narzędzie zaznaczenia, zaznaczenie pierwszego planu i trzeba obrysować tego prosiaczka w ten oto sposób. I tak dalej, i tak dalej.
Następnie po obrysowaniu całego waszego prosiaczka, bądź czego tam innego macie, trzeba połączyć ostatnią kropkę z kropką pierwszą, lewy. Następnie klikamy Enter i trzeba tego całego prosiaczka obmalować. Możecie sobie bardzo ułatwić sprawę tutaj po prawej stronie. Macie szerokość pędzla. Żeby zrobić to po prostu szybciej, to możecie robić tym większym pędzlem. Następnie po obrysowaniu waszego elementu klikamy ponownie przycisk Enter dwa razy. No i widzimy tutaj zaznaczenia. Teraz klikamy Ctrl C. Tworzymy nową warstwę. Tą warstwę tutaj oczko zamykamy. Klikamy Ctrl V. Bierzemy tutaj to narzędzie uniwersalne przekształcenia i dowolnie konfigurujemy naszego prosiaczka. Ja go sobie tutaj na drodze postawię. Tutaj, tak pięknie. Przekształć. Tutaj odkotwiczamy. Tak. Usuwamy niepotrzebną nam warstwę. I jest zrobiona. Wracając, jak chcecie z tego, nie wiem, kolejnego prosiaczka, kolejne słoneczko i tak dalej wkleić, robicie identycznie. Plik, otwórz jako warstwy, bierzecie, nie wiem, słońce, wkleja wam się, sobie to trochę zmniejszacie, ustawiacie, a tutaj chyba nawet nie trzeba będzie wycinać, a nie, trzeba będzie, bo białe tło jest. Bierzemy narzędzie zaznaczenia pierwszego planu, no i zaznaczamy.
W efekcie mojej pracy, jak widzicie, piękne słońce, słodki prosiaczek, no i oczywiście ubóstwiona pszczółka Maja. Aby zapisać, klikamy plik, zapisz jako, nazywamy fotomontaż. Dziękuję za oglądanie. Jeśli spodobał Ci się film, możesz dać lajka. Jak Ci się nie spodobał, to musisz dać lajka. Trzymajcie się, cześć.